Dzień dobry, dzień dobry, witam Was serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Tym razem odcinek mierzymy plus size, a pod lupę biorę sklep Bonprix. Dawno tej marki nie było u mnie na kanale i pytaliście o nią bardzo, bardzo, także postanowiłam złożyć nowe zamówienie, no i przyszło sporo fajnych rzeczy. No i teraz będzie zadanie dla Was, pomożecie mi zdecydować, które rzeczy zostawić, a które niestety do mnie nie do końca pasują, bo sama nad niektórymi się waham, także mam nadzieję, że mi coś doradzicie. Nie przedłużając, zaczynam. Mam nadzieję, że Wam odcinek się spodoba. Jeśli tak będzie, zostawcie na koniec łapkę w górę. No i co? Ruszamy! Okej, pierwsza rzecz to jest coś, na co bym w sklepie stacjonarnym kompletnie nie zwróciła uwagi. I jest to oto, proszę bardzo, taki żółty sweter, ale na zdjęciu na modelce tak bardzo mi się spodobał, że sobie pomyślałam, że może faktycznie warto byłoby spróbować czegoś innego. No i mam tutaj właśnie coś takiego. Taki żółty sweter. Ja żółty kolor bardzo lubię, aczkolwiek ten okazał się być bardziej taki słoneczny niż musztardowy, także pod tym kątem nie do końca jestem przekonana i nie jestem też pewna tego kroju. To znaczy chodzi mi o dekolt. Ja lubię wszystko, co ma dekolt V, bo po prostu lepiej się czuję, lepiej moja sylwetka się prezentuje. Tutaj mamy taki półgolf. Ja golfów kompletnie nie noszę, więc zakładam, że to jest coś w rodzaju półgolfa i nie do końca jestem przekonana. Na modelce wyglądało to prześlicznie i byłam po prostu oszołomiona tym, jak ten sweterek wygląda, a tak w rzeczywistości, patrząc na siebie, nie do końca jestem przekonana. Sweter jest taki dłuższy, trochę asymetryczny. Na dole mamy takie prążkowanie, z drugiej strony też mamy rozcięcie, także w ogóle dużo się dzieje na tym swetrze, mimo że jest jednolity kolor. I mam wrażenie, że ten sweterek delikatnie mnie drapie, albo już jestem za mocno wyczulona. Ja lubię takie, wiecie, mięciuśkie sweterki, w których czuję się dosłownie jak w piżamie. A tutaj mamy taki dość chropowaty materiał, a nawet sprawdźmy, co to jest, bo nawet o tym wcześniej nie pomyślałam i zaraz Wam powiem, co my tutaj mamy. 62% to jest akryl, 27% polimid, 8% wełna i 3% elastan. Rozmiar, który mam na sobie, to 44 łamane na 46. I jestem strasznie ciekawa, co sądzicie o tym swetrze, także liczę na Waszą pomoc. Doradźcie proszę zostawić, czy nie do końca jest to krój dla mnie. Kolejna rzecz to sukienka i powiem Wam, że nie miałam kompletnie w planach kupowania żadnej sukienki, bo w ostatnim czasie całkiem sporo ich się nazbierało w mojej szafie, ale jak zobaczyłam na zdjęciu tę, to nie mogłam się oprzeć, po prostu Ponownie zdjęcie mnie oszołomiło. No i ten kolor, wiecie, ja ostatnio szaleję za butelkową zielenią, także jak ją zobaczyłam, to pomyślałam, że musi być moja. Tym bardziej, że mamy tutaj bardzo fajny dekolt w serek, mamy przepiękne, przeźroczyste rękawki zakończone gumeczką i jest to taki bardziej luźny krój, który przy mojej sylwetce doskonale się sprawdza i powiem Wam, że jak przyszła ta sukienka, to tak pierwsze wrażenie, tak sobie, chyba nie będę tak dobrze w niej wyglądać, ale jak ją założyłam, to myślę, że jest całkiem ok. Miałam ją na święta i wszyscy goście zwracali na sali restauracyjnej na mnie uwagę, także coś w tym jest. Ja jestem nią zauroczona. Rozmiar to 46 i myślę, że jest jak najbardziej odpowiedni. Myślę, że nawet mogłabym wziąć mniejszą, ale pewnie czułabym się bardziej taka spięta, a wiecie, że ja lubię, jak jest luz. Ja muszę mieć wygodę, także myślę, że z rozmiarem trafiłam idealnie. Jeśli chodzi o materiał, to tutaj mamy dwie warstwy. Pierwsza to jest taka gruba, która nam, wiecie, zasłania wszystko, co potrzeba, a druga wierzchnia warstwa to jest właśnie ten sam materiał, który mamy na rękawach. Myślę, że połączenie jest naprawdę bardzo, bardzo fajne i jestem ciekawa, co sądzicie. Ja jestem zachwycona tą sukienką, ale również chętnie poznam Wasze zdanie na jej temat. Kolejna rzecz z mojego zamówienia to takie luźne, srebrne wdzianko. Nie jest to sweterek, bo jest to taki bardzo, bardzo delikatny, lejący się materiał. I bardzo spodobał mi się właśnie ten taki połyskujący charakter tej narzutki, wdzianka, zwał jak zwał, gdyż czasem gdzieś tam idziemy i odrobina elegancji by nam nie zaszkodziła, więc zarzucamy sobie coś takiego błyszczącego i już tak się prezentujemy bardziej elegancko. Jak widzicie, założyłam to na zwykły t-shirt i właśnie o to mi chodzi, żeby ze zwykłej stylizacji zrobić coś takiego bardziej takiego może wyjściowego i myślę, że jak najbardziej to wdzianko spełnia swoją rolę. Nie mamy tutaj absolutnie żadnego zapięcia, więc jest to taka narzutka i co niesamowicie mi się podoba, to fakt, że to się kompletnie nie gniecie, więc możemy to zabrać ze sobą do walizki, na szybko do torebki zwinąć i nic się nam z tym nie będzie działo. Tutaj z przodu mamy jakby taką falę troszeczkę, więc to się tak luźno układa i moim zdaniem prezentuje się bardzo, bardzo fajnie i strasznie jestem zadowolona z tego zakupu. Jest to druga najlepsza rzecz z całego zamówienia. Ta pierwsza, zaraz Wam ją pokażę, bo już nie mogę wytrzymać, jest po prostu przepiękna. No i co? Jestem ciekawa, co Wy sądzicie o takich ubraniach. Ja często mam taki problem, że tak wiecie, w samej koszulce to trochę za zimno, ale ja już w bluzie, w swetrze to trochę za ciepło, za dużo. Także właśnie coś takiego lekkiego, zwiewnego do okrycia jak najbardziej w mojej szafie Jest must have'em. No i tutaj mamy przepiękny srebrny kolor, także wiecie, trochę w klimacie Sylwestra. Nawet jak będę spędzać w domu, to co? Nie mogę zabłyszczeć? Myślę, że jak najbardziej. Także dajcie znać, co Wy sądzicie o tej błyskotce. A, i jeszcze ważne, mój rozmiar to 44-46 i oczywiście linki do wszystkiego, co Wam dzisiaj pokazuję, znajdziecie w opisie, gdybyście chcieli sobie szybko przeskoczyć do sklepu. Także w opisie macie wszystko. No dobra, to teraz przyszedł czas na hit mojego zamówienia i tadam, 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 oto jest hit mojego zamówienia, czyli marynarka, ale taka mega, mega zwiewna i cieniutka marynarka w wężowy taki wzór. I niesamowicie mi się spodobała właśnie ze względu na to, że nie jest to taka ciężka marynarka, która po pierwsze gdzieś tam w walizce zajmuje dużo miejsca, a po drugie tworzy już taką mega formalną stylizację. Tutaj mamy taką bardziej zwiewną, luźną, oversize'ową marynareczkę. Bardzo mi się to w niej podoba, aczkolwiek nie do końca jestem przekonana do rękawów, które są takie 3/4 i są takie tutaj delikatnie marszczone. Wolałabym, żeby były to długie rękawy i w razie czego mogłabym je podwinąć, ale tak czy inaczej uwielbiam tą marynarkę, jest przepiękna, doskonale się w niej czuję, ma taki dłuższy krój, co niesamowicie mi się podoba, bo będzie tak naprawdę do wszystkiego. Jeśli chcemy gdzieś iść bardziej oficjalnie, no to marynarka jak najbardziej pasuje, ale też w luźnej stylizacji będzie się doskonale sprawdzać. Bardzo, bardzo podoba mi się ten wężowy krój, który nie wpada w takie brązy, beży, tylko jest bardziej czarno-biały z odrobiną szarości i moim zdaniem jest to bardziej uniwersalne i sprawdzi się do większej ilości stylizacji, bo nie ogranicza nas kolorystycznie. Jeśli chodzi o rozmiar, to wzięłam sobie 48, bo ta rozmiarówka na stronie Bonprix była taka, wiecie, nie do końca jednoznaczna, nie byłam przekonana, który rozmiar powinnam wziąć. Wzięłam większy, jest na mnie dość luźna, ale mi to absolutnie nie przeszkadza. Ja często Wam powtarzam, że ja uwielbiam, jak jest coś za luźne, niż miałoby mnie krępować. Także jeśli chodzi o tą marynarkę, to jestem w niej absolutnie zakochana. Widzicie, tutaj środeczek jest biały. Marynarka nie ma kieszeni, są tylko takie prowizoryczne, także niestety to jest taki też mały minusik, bo ja lubię gdzieś tam wrzucić zawsze telefon. I jeszcze powiem Wam na szybko, co to jest za materiał. 100% poliester, także szybko poszło. No ja jestem w niej absolutnie zakochana, zauroczona tą marynarką. Jestem ciekawa, czy Wam również podoba się tak samo bardzo jak mi. Jak już jesteśmy w temacie panterki, to mam jeszcze jedną rzecz właśnie w tym wzorze. Jest to koszulka, którą zamówiłam jedno zamówienie wcześniej, czyli jakiś już czas temu, ale szukając rzeczy, żeby tutaj Wam pokazać to najnowsze zamówienie, to mi się nawinęła i sobie o niej przypomniałam, że jeszcze Wam jej nie pokazywałam, więc tak na szybko tylko o niej powiem dwa słowa. Jest to taka dłuższa, prosta koszulka, bardzo, bardzo elastyczna, bardzo luźna, o minimalistycznym kroju, żadnych dekoltów, żadnych udziwnień.
Panterkowy ponownie wzór, tylko tutaj jak widzicie on już wpada w takie delikatne brązy, beże, więc jest odrobinę inny niż ten na marynarce, ale bardzo ta koszulka mi się podoba, bo jest bardzo elastyczna, taka mega, mega na co dzień. No i jako że jestem wielką fanką tego wężowego wzoru, no to nie mogłam sobie po prostu odpuścić czegoś takiego basicowego. Mój rozmiar to 44 łamane na 46. No i widzicie, taka bardzo prosta, ale bardzo mi się spodobała. Ok, ostatnia rzecz z mojego zamówienia to legginsy. Szukałam bardzo długo legginsów i w pierwszej kolejności miały być to legginsy takie, wiecie, z ekoskóry, takie trochę błyszczące. Ostatecznie postawiłam na klasyczne czarne legginsy i oczywiście na stronie Bonprix był wybór taki, że przeglądałam te zdjęcie i w pewnym momencie już nie wiedziałam, czy one się czymkolwiek różnią. Ostatecznie kierowałam się opiniami i wybrałam coś takiego z wysokim bardzo stanem, bo zależało mi na czymś, co mnie tutaj, wiecie, złapie <laughs> i będzie sylwetka wyglądać lepiej. Ja się też lepiej czuję, jak mam zwiewną koszulkę, to też mi nerek nie przewieje, także wiecie, dbam o swoje zdrowie. No i padło na takie leginsy, zwykłe czarne, one tutaj przez środek mają takie szycie, zarówno z przodu, jak i z tyłu i generalnie nie byłoby się do czego przyczepić, poza tym, że były dość drogie, one ponad 120 zł kosztowały. Oczywiście ceny Wam się tu wyświetlają, także widzicie na bieżąco, ile każda rzecz kosztowała. I tak nie jestem do końca przekonana, zwłaszcza że nogawki na dole wydają mi się, że troszeczkę są za szerokie. Wolałabym, żeby były takie mega, mega przy łydce, przy kostce, a one są takie dość luźne i tak się właśnie zastanawiam, czy je zostawić, czy je odesłać. Mój rozmiar to 44, bo tak jak czytałam w opiniach, trzeba było wziąć rozmiar mniejszy, także miałam takie małe zagwozdkę, które wziąć, czy 42, czy 44. Ostatecznie wzięłam właśnie 44 i zastanawiam się, czy to był dobry wybór, bo gdybym wzięła mniejsze, to może też te nogawki byłyby troszeczkę węższe i lepiej bym się w nich czuła, a wiecie, leginsy by się pewnie z czasem troszeczkę rozbiły. Także nad nimi się jeszcze zastanawiam, czy je zostawić, może je po prostu wymienię na rozmiar mniejszy. A jeśli chodzi o długość, no to jak widzicie są do samiutkiej kostki. Ja mam 1,74 m, także pod tym względem nie ma co się martwić. Nawet jak się jest troszeczkę większym, to i tak są odpowiednio długie. Uff. Przeszliśmy przez całe moje zamówienia z Bonprix. Jestem strasznie ciekawa, czy te rzeczy Wam się podobają, czy jest to Wasz styl i która wpadła Wam w oko najbardziej. No i czekam na Wasze porady dotyczące tego, czy te rzeczy, nad którymi się zastanawiam, zostawić, czy odesłać, wymienić może rozmiar, wymienić na coś innego. Dajcie koniecznie znać w komentarzach. No i oczywiście, jeżeli film Wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę, będzie mi niesamowicie miło. A jak chcecie być ze mną na bieżąco, no to zapraszam serdecznie do subskrybowania kanału. W dwóch krokach, jeden klik, klik dzwoneczek i nie przegapicie żadnego nowego odcinka. Także mam nadzieję, że do zobaczenia niebawem w nowym roku. Pa, pa!